Kolejny sezon Helenka Cup już za nami. Mariusz Dygas, witam Państwa serdecznie i zapraszam na serwis sportowy. Zakończył się kolejny sezon piłkarskich zmagań dzielnicowej Ligi Piłki Nożnej Helenka Cup. W trwających ponad pół roku rozgrywkach tradycyjnie nie zabrakło emocji. Zostać zawodowym piłkarzem to marzenie chyba każdego młodego chłopca. Niestety z wielu przyczyn udaje się to tylko nielicznym. Ci, którzy dorośli, ale ich miłość do futbolu nie osłabła, grają w różnych rozgrywkach amatorskich, takich jak Helenka Cup, która właśnie zakończyła kolejny sezon.
Liga jak co roku jest bardzo fascynująca, yy, aczkolwiek mówię, no dwadzieścia ekip, które gra w dwóch ligach, to jest naprawdę potężny wysiłek, bo praktycznie od ósmej godziny rano na Orliku kończymy o szesnastej, jeszcze posprzątać po sobie i tak dalej, no to na siedemnastą jesteśmy w domu.
Tegoroczne rozgrywki na czele tabeli zakończyła drużyna K S Rokitnica. Jest to sporym zaskoczeniem, biorąc pod uwagę fakt, że w zeszłorocznych zmaganiach ligowych zawodnicy z Rokitnicy zajęli zaledwie ósme miejsce. Sukces dopełniony został nagrodami indywidualnymi. Królem strzelców został Mariusz Szczerba, a najlepszym bramkarzem sezonu wybrano Sebastiana Marcisza.
Ogólnie dobrze się tutaj grało, a bramki to, że tak dobrze nam szło, to nie tylko moja zasługa, ale zasługa przede wszystkim całej drużyny i linii obrony, także też również kolegom należą się gratulacje za ten nasz wspólny sukces.
A pan ile bramek strzelił w tym sezonie?
No ponad trzydzieści, ale to też nie jest zasługa tylko moja, tylko całego zespołu. Jakby zespół mi nie dogrywał, no to też bym tak nie strzelał.
Mimo że piąty sezon zmagań dopiero co się zakończył, to organizatorzy już snują plany dotyczące kolejnej edycji rozgrywek.
Są plany, bo jeżeli nie będziemy czegokolwiek zmieniać, to po prostu się nie rozwijamy, więc stagnacja nie sprzyja temu, żeby po prostu ta liga egzystowała, a wręcz przeciwnie, staramy się nowe pomysły wprowadzać, coraz to nowe e, innowacje, no, tak jak pan widział, no, e, zegarki znanej firmy, e, ekipy z Warszawy, które dofinansowują, Urząd Miejski, który jest z nami cały czas, także no tu naprawdę, naprawdę idziemy szerokim torem.
Zapisy do kolejnego sezonu Helenka Cup ruszają już w marcu. To wszystko w dzisiejszym serwisie sportowym. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.